Się w minutę z... Siema, to ja Drawoh, a w dzisiejszym odcinku chciałbym was poinformować, że organizuję turniej wraz z Snajperixem WOT oraz Kartesem. Turniej w WOcie na najprawdopodobniej ósemkach, ale możemy zrobić ankietę do wyboru, jaki tier jesteście zainteresowani. Link do ankiety będzie w opisie. Turniej odbędzie się najpewniej 24 sierpnia o godzinie 18. Stream będzie raczej na moim kanale. I żeby wziąć udział, to trzeba będzie subskrybować mój kanał, kanał Kartesa oraz Snajperixa. I oprócz tego trzeba będzie pod moim filmem napisać wasz nick, komentarz z waszym nickiem WOT, dzięki czemu was będę mógł zaprosić, a format to będzie taka standardowa eliminacja, jak taka tabelka, po prostu będziecie sobie walczyć jeden na jeden i po prostu kto wygra, ten wygra i to będzie na przykład, to będzie wszystko. Co do nagród, to będzie za pierwsze miejsce 2000, za drugie 1000 i za trzecie 500. I co do live'a, to jeśli ktoś będzie chciał być na live'ie, w sensie uczestniczyć na czacie głosowym, to zapraszam na mojego Discorda, również link będzie w opisie. I to by było chyba na tyle, także powodzenia na randomach i czekajcie, wyczekujcie 24 sierpnia. Także do zobaczenia na turnieju i siema.